Cześć, witajcie z tej strony Narwi. Dzisiaj, moi drodzy, witajcie w kolejnym, jakże niesamowitym filmie, w którym to, moi drodzy, będę dzisiaj do was dzwonił. Jednak hola hola. <laughs> Czemu to jest takie głupie? Aha, właśnie, musimy zrobić świąteczny klimat. Więc świąteczna muzyka, świąteczne kolorki, świąteczne paski, w sensie filmowe paski, prawda? No i oczywiście śnieg. Kochani, 1 grudnia do mojego sklepu wchodzi nowa, świąteczna kolekcja. Nowe, cieplutkie bluzy, prawda, koszulki, kubki, inne gadżety, bajery, wszystko będzie, moi drodzy, w pięknej, świątecznej oprawie. Więc już 1 grudnia, moi drodzy, do sklepu wchodzi nowa, świąteczna kolekcja. Więc szykujcie się, bo jaram się tym jak dziecko, serio. O wszystkim jeszcze będę mówił na Facebooku, Instagramie, Snapchacie, na grupie na Facebooku oczywiście. Więc śledźcie, bądźcie na bieżąco i przechodzimy do głównego motywu filmu. Zapytacie wszyscy: Mateusz, o czym będziemy rozmawiali? A ja już wam śpieszę z wytłumaczeniami. Czegoś tak się domówiło. Moi drodzy, wszystko będzie polegało na tym, że wy będziecie opisywali mnie siebie, a ja nie wiedząc jak dokładnie wyglądacie, będę się was starał narysować. Na końcu, moi drodzy, mam nadzieję, że dostanę zdjęcie osoby, którą rysowałem i sprawdzimy, jak bardzo podobna jest osoba, którą narysowałem do osoby, z którą rozmawiałem. W sensie czajcie, nie? Oczywiście jest druga perspektywa, więc wszystko pewnie będziecie pięknie widzieli i będziemy mogli zaczynać. Poza tym wiecie, że ja za grosz nie mam żadnych zdolności artystycznych, <laughs> więc przepraszam, prawda, że nie będzie jakoś super pięknie, ale naprawdę się postaram, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zaczynamy! Bo nie, bo się nigdy nie powinno pokazywać palcem. Zaczynamy! <laughs> Boże, ile numerów, <laughs> mój Boże. Dzwonimy, moi drodzy, do pierwszej osoby. Uwaga, uwaga. Dzwonimy do Martyny.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Fajnie. Jeszcze raz. Próba numer 2.
Cześć, Mati.
O, dzień dobry.
Ja się rozłączyłam, ale...
Wiesz co, miałem takie pewne wątpliwości, czy dzwonić drugi raz, no ale jesteś gotowa na super przygodę?
No, czekaj chwilę.
Aha, no, spoko. Ja co prawda wiem, jak ty wyglądasz, ale cały motyw polega na tym, że ty będziesz mówiła mniej więcej, jak wyglądasz, a ja będę cię starał się narysować, oki? Czaisz?
Okej, cześć.
Dobra, czaisz. Okej, więc zacznijmy od tego. Jesteś dziewczyną, w ogóle nie wiem, czy dobrze cię będzie słychać. Dam mikrofon tutaj. W sensie tutaj cię dam. No dobra, powiedz mi coś o sobie, jak dokładnie wyglądasz, prawda, bo nie wszyscy o tym wiedzą. Pochwal się, co sobie lubisz, prawda? A ja zacznę rysować. No.
Jestem blondynką.
Blondynką. Mam tylko czarny marker, więc przykro mi, będziesz brunetką. <laughs>
No super.
No.
No to...
Czekaj, rysuję. Wiem, jak wyglądasz mniej więcej, więc postaram się...
Mam też niebieskie oczy, chociaż I tak pewnie mi czarne zrobi.
No, <laughs> na to wyjdzie. Na razie mam samą głowę.
No.
No dobra, no i co masz poza głową? Jakiś masz charakterystyczny element w sobie?
Mam brwi i nos.
O, no to... No dobrze. Powiedz mi, jak się miewasz? Jak ci dzionek mija, co?
Spoko, właśnie wracam z Wrocka.
Z Wrocka? I co robiłaś we Wrocku?
Byłam po książkę.
Jaką? Co fajnego czytasz? Pochwal się nam wszystkim.
Janka. Takie tam.
A, takie tam, no dobrze, dobrze. Fajnie. Fajnego jeszcze robiłaś we Wrocławiu. Zjadłaś może coś smacznego? No nie wiem, byłaś na jakimś obiedzie, z jakimś może jakimś kolegą na przykład.
No, KFC.
Byłaś?
Z rodzicami jadłem właśnie.
A. No to pozdrów rodziców, jeżeli masz gdzieś ich tam przy sobie. Bardzo
Masz pozdrowienia od rodziców.
O, dziękuję bardzo, jak mi miło, naprawdę. Wiesz co, ja ci już kończę rysować włosy i nawet ci powiem, że jestem zadowolony. Kurde no, no patrzcie na to. O.
Jestem dumna.
Co ja w ogóle nie wiem, czy jest ostrość, chyba ostrość nawet nie ustawiłem na to rysowanie.
Jezu.
Ale...
A lampę włączyłeś?
Jest, mikrofon nagrywa się, no kurczę, nawet na dwie kamery nagrywam, czaisz to?
Cudownie, Boże, Boże.
Takie bajery robię. Mam już siebie narysowaną z buzi, jeszcze teraz tylko nos. Nosek jeszcze taki. I w ogóle mam, wiesz co, muszę ci się pochwalić, mam taki super genialny marker.
No.
I nim się tak ładniej rysuje i to wszystko rzeczywiście wygląda lepiej niż na tych wszystkich poprzednich odcinkach. No dobra, mam już cię narysowane. Teraz powiedz mi, jak jesteś dzisiaj ubrana. Może jakaś kurteczka, może jakiś top, sweterek świąteczny.
Mam bluzkę. Mam t-shirt.
Proszę? T-shirt? A co masz na tym t-shircie?
Ale mam z Adidasa, z Adidasa.
Z Adidasa t-shirt, no dobrze.
Mam też spodnie.
O, no to się w miarę domyśliłem nawet. <laughs> Kurde, trochę krzywo wyszło, ale nieważne. Jeszcze jakieś charakterystyczne elementy masz na sobie?
Mam naszyjnik.
Dobra. No i powiedzmy, że wygląda...
Mam buty, mam buty, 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 buty.
No, butów już mi się nie chce ci rysować. No dobrze, więc jesteś narysowana i jestem naprawdę zadowolony ze swojej pracy. Na odcinku zobaczysz, jak mniej więcej wyszłaś. Dobrze, dziękuję ci bardzo, ja ci życzę miłego dnia, serdecznie jeszcze pozdrów rodziców. No i tyle.
Oni też pozdrawiają i ja ciebie też pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, do widzenia i miłego dnia życzę, hej.
Pa, hej.
Pa. Możecie teraz napisać, jak bardzo Martyna jest podobna. No dobrze, moi drodzy, dzwonimy teraz do Pauliny. Zobaczymy, co Paulina nam powie. Okej, jest sygnał, jest, moi drodzy, nadzieja. Jest nadzieja, że jeszcze odbierze dzisiaj, super. Nie wiecie, jak bardzo się cieszę. Kolejny problem się pojawił na horyzoncie.
Halo?
Halo, Paulina, czy to ty?
Tak, o Boże!
Słuchaj, jesteś gotowa do rozmowy i do przeżycia niezapomnianych chwil w twoim życiu?
Oczywiście.
Bardzo mnie to cieszy. Słuchaj, nagrywam odcinek, więc przy okazji możesz się przywitać, tak swoją drogą.
No hej, Paulina jeszcze.
<laughs> Hej, Paulina. Czaisz?
No, czaję.
Dobra, więc ogólnie plan jest taki, że będziesz musiała mi mniej więcej opisać siebie, jak dokładnie wyglądasz, jakieś swoje charakterystyczne elementy, prawda? Czy może, no nie wiem, co jesteś jakiegoś specyficznego ubrana dzisiaj, no.
No to tak, mam blond włosy, tak troszkę właśnie.
No niestety, moja droga, problem się powtarza. Poprzednią osobę, którą narysowałem, też miała blond włosy, z tym, że ja mam tylko czarny marker, <laughs> więc mamy problem.
No to będą tutaj czarne.
No dobrze, będą czarne.
No mam niebiesko-szare oczy.
O, no to w miarę może będzie podobne, no dobra. Czekaj, na razie rysuję kształt głowy. Przy okazji możesz mi powiedzieć, co fajnego dzisiaj robiłaś, jak ci dzionek mija.
Co dzisiaj robiłam? Byłam właśnie u kuzynki na noc i właśnie wróciłam i będę się uczyć.
O. No i co fajnego robiłyście, co?
No, oglądałyśmy filmy, no nic ciekawego, nie?
A co oglądałyście?
<laughs> Nieważne.
Okej, nie pytam, lepiej nie będę pytał. <laughs> Dobrze, może przejdźmy do innego tematu. Co się będziesz dzisiaj fajnego uczyła, co?
Chemii i z angielskiego.
O. Wiesz co, tak się składa, że akurat jako podpórkę mam książkę do egzaminu gimnazjalnego z chemii, który pisałem 2 lata temu, mój Boże. Kurczę, wiesz co, mamy problem mały, właściwie to mi się trochę marker kończy, ale spokojnie, mam jeszcze 3 inne. Co z włosami? Powiedz mi, jakie masz włosy dzisiaj, co? Masz...
No to mam rozpuszczone, nie?
A długie, krótkie?
No takie średnie, nie wiem, tak trochę poniżej ramion.
Ja <laughs> nie wiem, jakie to są średnie. Trochę poniżej ramion, no dobrze. Dobra, będziesz miała nieco grubsze inne rzeczy, w sensie przez ten marker, bo ten marker jest niestety grubszy. Więc mam nadzieję, że się nie obrazisz, cieszę się bardzo.
Dobrze.
Dobra, robię ci... O mój Boże, robię ci włoski.
Dobra.
Okej. Jakąś grzywkę na czole, czy coś takiego może?
Nie, tak jakby na środku.
Dobra, przydziałek na środku. Spoko, spoko. Dobra, co z ustami? No w sumie usta to jak usta, nie? <laughs> Jak to wygląda? O mój Boże. Dobra, co jesteś dzisiaj ubrana charakterystycznego? Jakiś sweterek świąteczny może?
Taką szarą bluzkę i czarne spodnie.
No. Okej, jakiś wzorek na nim?
Nie, normalna taka szara bluzka.
Dobra. No dobra, jesteś w miarę narysowana. Paulina, podpiszę cię tutaj, prawda, żebyś był. Jakbyśmy mogła mi później wysłać zdjęcie, mniej więcej ubrana tak jak jesteś i byśmy ocenili, jak bardzo jesteś podobna do tego, co narysowałem, okej?
No dobra.
Okej, no to chciałabyś jeszcze coś powiedzieć do kamery? Miłego, fajnego, pozytywnego oczywiście.
No to pozdrawiam moją kuzynkę Agatę, u której byłam dzisiaj na noc i moją przyjaciółkę Patrycję.
Także dziękuję ci bardzo, że odebrałaś i że mam nadzieję, że miło spędziłaś tę niedzielę. No i ci życzę.
Ja też również dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia.
Dobra. Miłego, wzajemnie, papa. Dobra, dzwonimy, moi drodzy, do kolejnej osoby, trzeciej w dzisiejszym filmie.
Uwaga. Łączę z Martyną.
Halo?
Halo? Dzień dobry.
O hej!
O hej, dzień dobry. Słuchaj,
Boże, weź. No, słucham cię.
Co Boże wejść?
No bo się nie spodziewałam.
A no widzisz, surprise! Słuchaj, ogólnie robimy taki... W ogóle przedstaw się, prawda? Powiedz coś o sobie na początku, zanim zaczniemy.
No, Martyna jestem. O kurde.
No widzisz.
Dobra, to ja mam brązowe włosy takie do rana.
No znowu się problem powtarza, mam tylko czarny marker, <laughs> więc nie będzie ani brązowych, ani blond, ani...
No okej, okej.
<laughs> Okej. Masz jakieś może loki, może nie wiem, masz proste włosy z przedziałkiem, bez przedziałka?
Nie, proste.
Proste, brązowe włosy, no dobra. Myślę, że da się zrobić, moja droga. W ogóle powiedz mi, jak ci dzionek mija, co dzisiaj fajnego robiłaś, pochwal się nam wszystkim.
Nic nie robiłam.
Nic? No, rozumiem, taki lazy day, prawda, tak?
Tak. Jezu, Boże, jak się stresuję, okej.
No dobra. Czym? Spokojnie. Sprawdzian z angielskiego opowiadasz. Sprawdzian z angielskiego też miałem całkiem niedawno. No i jak myślisz, jak ci pójdzie?
Słucham jeszcze raz powiedz.
Umiesz, nie umiesz?
Ale co nie umiem? Na sprawdzian?
Sprawdzian z angielskiego, no.
A no umiem.
No to się cieszę. No dobra, powiedz mi teraz, jak jesteś mniej więcej ubrana dzisiaj?
No, taką bordową bluzkę mam, nie wiem, czy wiesz, jaki to jest kolor.
No kurde, no to będzie czarno chyba dzisiaj. <laughs>
No mam czarne spodnie, to ci będzie odpowiadać.
O, widzisz, no to trafiliśmy. No dobra. A masz bardziej taki sweterek, czy t-shirt, czy... bo nie dosłyszałem.
No to jest taki t-shirt na długi rękaw, coś takiego.
A, no dobrze, okej, rozumiem, rozumiem. No dobra, spodnie mówisz, że masz czarne, tak?
Tak.
<laughs> Trochę krótkie nogi masz niestety, ale nie mam miejsca już za bardzo. Jeszcze jakieś masz charakterystyczne elementy, o których chciałabyś powiedzieć? Czy...
Nie.
Niestety nie, no dobra, jeszcze ci jakieś ładniejsze rzęsy muszę poprawić, bo... Rzęsy piękne, długie, prawda? No dobrze. Jedna dziurka w nosie, druga. Ząbki jeszcze śliczne, uśmiech. Myślę, że jest w miarę spoko. No nie wiem, zobaczysz na odcinku, jak mniej więcej wyszłaś.
Okej, dobra.
Dobrze, dziękuję ci bardzo. Na odcinku sprawdzimy, ocenimy i jak to mniej więcej wszystko wyszło.
Okej.
Dobra, więc ja ci bardzo dziękuję za rozmowę.
Dobra, to dzięki.
Dzięki, że miłego dnia ci życzę, dzięki, że odebrałaś.
A no wzajemnie.
No to wzajemnie. To trzymaj się, kochana, papa. Miłego. Oj, oj, karta mi się zapełniła, moi drodzy, niedobrze. Okej, nieważne. Moi drodzy, <laughs> siema. Miło się z wami rozmawia, jesteście fajni, naprawdę, lubię was. <laughs> No teraz ja się żegnam z wami, dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się, pa pa.